Kochani, chciałem Was serdecznie zaprosić na Tejza Property Networking. A ja nazywam się Mariusz Wójcik, Polish Property King. Jestem z Wolverhampton. Event odbędzie się właśnie w Wolverhampton, w moim mieście, 18 października. Wystąpię tam jako prelegent. Jestem doświadczonym deweloperem w Anglii, dlatego nazywają mnie Polish Property King, dlatego że osiągnąłem bardzo dużo. Myślę, że jeśli chodzi o nieruchomości, to jeden z największych polskich właścicieli nieruchomości tutaj w Anglii. Jeżeli ktoś jest chętny i zainteresowany moją osobą, zapraszam Was już 18 października. Będę miał okazję podzielić się z Wami moimi doświadczeniami, które nabyłem przez około 20 lat pracy przy nieruchomościach. I więcej, jeżeli macie ochotę się dowiedzieć, jak to zrobiłem, jak to robię, jak kleję do kupy deale, zapraszam. Nic prostszego. Kup bilet, zarejestruj się i widzimy się na miejscu. Pozdrawiam, do usłyszenia.